Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Terra Kamil. Stwierdziłem, że nagram wam, zmieniam aktualnie pudełeczko dla ślimaczków. Tutaj one są, tutaj się są. Stwierdziłem, że wam pokażę. Teraz tu mam to rozrobione, trochę za dużo wody sobie nalałem, muszę rozcisnąć i wsypuję im tutaj. Ja skończę, to pokażę dalej aranżację. Skończyłem zwilżać pudełko, nałożyłem torf, tyle wystarczy torfu. No to teraz damy sepię tutaj. Damy tego mchu, co miałem przedtem. Tutaj gdzieś w kąt damy. Sorry za głos, ale trochę mam katar i chrypkę. No i tutaj mam te ślimaczki. Weźmiemy jednego. Hop, w nowym pudełeczku. Weźmiemy drugiego. Hop, w nowym pudełeczku. No i to im wystarczy na jakiś czas. No i jeszcze im tu damy jedzonko. No to to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Taki szybciutki odcinek na spontanie. Dzięki za oglądanie, zostawcie suba i łapkę w górę. Cześć!